Hejka kochani, dzisiaj otwieram niebieskie prezenty na Movie Star Planet i są to takie prezenty, więc zaczniemy sobie je otwierać. Czyli pierwszy prezent jest od mojej księżniczki 7000. Jest to plecak, dziękuję. Następny prezent też jest od mojej księżniczki. Jest to maska na koronawirusa. Następny prezent to są spodnie, dziękuję. Kolejny prezent od mojej księżniczki to coś mi się... A, czyli to jest sweter. Dziękuję. Kolejny prezent to są włosy. Kwiatek. Uuu, ale ładna sukienka, dziękuję. Buty. Bandana. Są to spodnie. Kolejne. Jest to czapka. Jest to chyba taka kowbojska bluzka. Kolejny prezent od mojej księżniczki. Uuu, ale ładne tło, dziękuję. To te wszystkie prezenty ma księżniczka. Kolejny prezent jest od Wiosna Nadzieje 28. Jest to spódniczka. Kolejny prezent od Kiki Biki 33. Są to spodnie. Kolejny prezent jest od Wiosna Nadzieja 28. O, i jest to sukienka. Kolejny prezent od Wiosna Nadzieja i są to włosy. Kolejny prezent od mojej księżniczki.
O, dziękuję. Mogę założyć. Kolejny prezent od małej księżniczki. Są to buty. Kolejny, dziękuję. O, ale piękne. Dziękuję. I teraz kolejny prezent, czyli jest od Emil Diament 1 i jest to... Uuu, dziękuję. To są wszystkie prezenty. Dziękuję Wam za to wszystko. Jest mi bardzo miło. Przymierzę sobie to. Uuu, ale ładne. No, bardzo ładne, dziękuję. Więc jak na razie skończę z prezentami, bo bardzo dużo już kolorów nagrałam. I teraz będę bardziej nagrywać jakieś BSP, albo jakieś proma, albo jakieś wyścigi, więc wszystkie te propozycje piszcie w komentarzach, a jak są wyłączone, to piszcie mi na prywatnym na MSP lub BSP, jak chcecie, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym odcinku.